Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym oficjalnym kanale YouTube ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Ja nazywam się Michał Gawlikowski, a w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić uniwersalny przewodowy regulator temperatury model E czterdzieści dziesięć polskiej firmy Euroster. W opakowaniu znajduje się oczywiście regulator Euroster E czterdzieści dziesięć, który należy zamontować na ścianie, lecz w takim miejscu, gdzie na regulator nie będzie działało żadne ciepło. Takie jak na przykład słońce, kominek, grzejnik, telewizor. W komplecie nie ma oczywiście przewodu łączącego kocioł z regulatorem, należy je, jego dokupić we własnym zakresie w odpowiedniej ilości. W komplecie natomiast mamy instrukcję obsługi w języku polskim wraz z kartą gwarancyjną oraz baterie alkaliczne. Producent także przewidział kołki montażowe. Euroster czterdzieści dziesięć to prosty w obsłudze regulator temperatury przewodowy dobowy, przeznaczony do regulacji temperatury w pomieszczeniach mieszkalnych i użytkowych. E czterdzieści dziesięć to jeden z najtańszych termostatów na rynku. Zakres temperatury od pięciu do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Zastosowany w regulatorze czujnik pozwala na odczyt i programowanie temperatur z dokładnością do jednej dziesiątej stopnia Celsjusza. Posiada podświetlany wyświetlacz L C D. Jednocześnie wyświetlanie na ekranie temperatury aktualnej i zadanej. Histereza ustawiana jest w zakresie od dwóch dziesiątych stopnia Celsjusza do dziesięciu lub jest możliwość regulacji P W M. Możliwość wyłączenia regulatora po sezonie grzewczym oraz sygnalizacja rozładowania baterii. Producent udziela dwuletniej gwarancji, a wymiary tego regulatora to sto dwa milimetry szerokości na dziewięćdziesiąt siedem milimetrów wysokości i tylko dwadzieścia sześć milimetrów głębokości, co daje nam bardzo mały, zgrabny regulator. Dziękuję Państwu za uwagę. Prezentowany produkt jest dostępny na naszej stronie w w w kropka ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału oraz klikania łapy w górę. Do zobaczenia w kolejnych filmach.